Chodźcie wszyscy tu dookoła, zabawimy się wesoło. Witam was wszystkich wraz, tańca nadszedł czas. Prawa ręka, lewa ręka, prawa noga, lewa noga, cały tułów oraz głowa witają was. Chodźcie wszyscy tu dookoła, zabawimy się wesoło. Witam was wszystkich wraz, tańca nadszedł czas. Prawa ręka, lewa ręka, prawa noga, lewa noga, cały tułów oraz głowa witają was.
Serdecznie witamy zebranych tu gości. Chcemy wam zaśpiewać i zatańczyć ładnie. Proszę się nie gniewać, jeśli źle wypadnie, bo my nie artyści, tylko małe dzieci. Będziemy się cieszyć, kiedy brawo.
Babciu, dziadku, z dniu waszego święta życzenia składają wam wszystkie wnuczęta. Wy wszystko najlepiej wiecie, smutno by było bez was na świecie.
Uczę cię kochać, być dobrym, uczciwym, czulwym, uczynnym, cierpliwym i wrażliwym. Bardzo, ach, bardzo za to was kochamy i tę piosenkę teraz zaśpiewam.
Jest taka pani, piękna jak kwiat, ogromne serce dla wszystkich ma. Bardzo ją kocham, ona mnie też. Być blisko przy niej codziennie chcę. Dziś wnuczka i wnuczek życzeń mają sto. Żyj babciu ma droga, żyj nam latek sto. Dziś wnuczka i wnuczek życzeń mają sto. Żyj babciu ma droga, żyj nam latek sto. Gdy nie ma mamy, on zawsze jest. Co mi dolega, najlepiej wie. Zawsze doradzi, kiedy jest źle. Być blisko przy nim codziennie chcę. Dziś wnuczka i wnuczek życzeń mają sto. Żyj babciu drogi, żyj nam latek sto. Dziś wnuczka i wnuczek życzeń mają sto. Żyj babciusiu drogi, żyj nam latek sto.
Patrz, Maksio tu jest. Zobacz, Maksio. Maksio.
Śpiewaj pa, pa, pa. Rób skrzydłami tak jak ja. Kręć czubeczkiem raz i dwa. Każdy taniec jest ekstra. Śpiewaj z nami pa, pa, pa. Rób skrzydłami tak jak ja.
Kręć kubełkiem raz i dwa. Każdy taniec niechaj trwa. Jeden raz i dwa, dwa, dwa. Rób skrzydłami tak jak ja. Kręć kubełkiem raz i dwa. Każdy taniec niechaj trwa. Śpiewaj z nami pa, pa, pa. Rób skrzydłami tak jak ja. Kręć kubełkiem raz i dwa. Każdy taniec niechaj trwa. Śpiewaj z nami pa, pa, pa. Rób skrzydłami tak jak ja. Kręć kubełkiem raz i dwa. Każdy taniec niechaj trwa. Śpiewaj z nami pa, pa, pa. Rób skrzydłami tak jak ja. Kręć kubełkiem raz i dwa. Każdy taniec niechaj trwa.
Babciu, zostań królową, krzesło będzie tronem, a z gazety dziadkowi wnuczek zrobi koronę. Powiedz, babciu królowo, dziadku królu powiedz, czy ucieszy was wnuczek, gdy wam bajkę opowie. Ta złota rybka, choć jeszcze mała, będzie życzenia babci spełniała.
Niech pływa rybka w przejrzystej wodzie i trzy życzenia spełnia co dzień. A ja przyniosłem buty bajkowe, letkie, wygodne, siedmiomilowe. Takie akurat na babci nogę, żeby do sklepu skleciały drogę. A ja stoliczek bajkowy mam, który zawsze się nakrywa sam. A na tym stoliczku na zawołanie się obiad albo śniadanie. Masz tu, babciu, książkę z bajkami, możesz ją czytać wnukom czasami. Jest taka pani, co u mnie forma, bo zawsze stoliczek to właśnie babcia ma.
Jest taki jeden facet przystojny jak James Bond, to mój kochany dziadek, nie znacie go, to błąd.
Dzisiaj mamy święto dziadka, okazja niezwykła data. Ja dziadziusia kocham szczerze, jego słów zawsze wierzę. Mój dziadek ma swoje zdanie i budzi we mnie zaufanie. To naprawdę trzeba przyznać, już fajny mężczyzna. Kiedy smutek mnie ogarnia, od wszystkiego mam już dosyć. Gdy dziadek mnie przytuli, o to go nie trzeba prosić. Kochane babcie, kochani dziadkowie, przy dzisiejszym święcie życzymy wam zdrowia.
Powagi, zabaw w karnawale, ciepłych butów w zimie, latem dużo słońca, można by wam życzyć i życzyć bez końca.
Wow. U nich trochę w samym rogu się trafił.
Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Um sábado na balada, a galera começou a dançar e passou a menina mais linda.